Konopski wrzucił film z odpowiedzią dla Jose Kolekcjonera, a ten szybko zareagował na swoim Instagramie. Natan Marcoń w ramach wypłaty za starcie w Federacji Prime ma otrzymać udział w pay-per-view. Mateusz Borek pojawił się u Marcina Najmana i poruszył temat Kamila Łaszczyka. Jose Kolekcjoner na swoim Instagramie opublikował odpowiedź na drugi film Konopskiego. Konflikt pomiędzy Jose oraz Konopem wszedł, można powiedzieć, w kolejną fazę. Wczoraj na kanale Mikołaja pojawił się materiał, na którego miniaturze możemy zobaczyć Jose Kolekcjonera z kartką pozew oraz napis "Chce mnie zniszczyć". W trakcie fragmentu trwającego prawie 4 minuty dotyczącego tej sprawy, Konop odpowiada na przekazane w reakcji na pierwszy film przez Jose informacje odnośnie tego, że to nie on jest organizatorem loterii, stawia mu zarzut usuwania komentarzy oraz podważa podane powody przełożenia terminu losowania. Całość możecie zobaczyć na jego kanale, natomiast w dwóch materiałach kanału InfluNews można usłyszeć wcześniejsze oświadczenia drugiej strony. Dodatkowo Jose jeszcze przed publikacją drugiego filmu Konopa poinformował, że złożył prywatny akt oskarżenia do Sądu Rejonowego w Pruszkowie na podstawie artykułu dotyczącego pomówienia za pośrednictwem środków masowego komunikowania oraz dodał, że nie będzie dłużej tolerował rozpowszechniania ewidentnej nieprawdy i publicznego pomawiania jego osoby. Mikołaj natomiast do tematu odpowiedzi podszedł w zdecydowanie ciekawy sposób, nie szczędząc również słów.
Ciekawa jest też storka, którą wrzucił. Panie Konopski, apeluję o zdrowy rozsądek. Zapomniał pan o informacjach, które pana pogrążą, a w efekcie straci pan najbardziej wpływowego kolegę w tym kraju. Przepraszam za to, co stanie się z pana układami. Życzę spokojnie przespanej nocy. Co ty mi kurwa grozisz, szeroki kulsonie? <laughs> Ja pierdolę. Ja tak szczerze to no, nie wiem, o co mu chodzi tutaj. Potem coś tłumaczył w wiadomości prywatnej do Gimpera, że chodziło mu o Buddę. Dziwny ziomek.
Na reakcję Jose Kolekcjonera również nie musieliśmy długo czekać, ponieważ po kilku godzinach na swoim Instagramie odniósł się do tej publikacji. Na pierwszej jego instagramowej relacji możemy zobaczyć reakcję prawdopodobnie na epitety wystosowane w jego stronę przez Konopa. Konopski, ty kłamczuchu, odnosił się do mnie bez szacunku gówniarzu. Wyglądasz jak lamus, który był nękany w szkole i chował się pod schodami, żeby zjeść kanapkę. Na tej samej relacji odniósł się również do zarzutów usuwania komentarzy.
Kupili losy, się to nie spodobało i jednoznacznie dali o tym znać w komentarzach. No i Pruszkowski, spełniacz marzeń, oprócz tego, że przez ostatni tydzień siedział spocony na Facebooku i Instagramie, kasując i cenzurując wasze komentarze oraz reakcje pod postami.
Nie usuwam żadnych komentarzy, to ty usunąłeś moje komentarze, puszczasz kleksa i zgłaszasz mi posty na Instagramie. Twoje fałszywe konta piszą po 3 razy to samo. Panuj nad swoimi trollami, czy ty masz mnie za idiotę? Przecież ja to wszystko widzę. Nawiązał również do informacji odnośnie rozmów Konopa z jego wspólnikami. Znów głosisz nieprawdę, mówiąc, że rozmawiałeś z moimi wspólnikami, gdy jedynym moim wspólnikiem był Budda, innych nie miałem. Oraz wytłumaczył przesłanie relacji, którą wiele osób nie wiedziało początkowo, jak powinno zinterpretować. Pisząc, że stracisz wpływowego kolegę, mam na myśli, pusty dzbanie, że wciągasz w moją sprawę Buddę, który nie ma z tym nic wspólnego, a ty bezczelnie wykorzystujesz jego popularność, żeby klikały cię te śmieciowe materiały. Zdrowo myślący osobnik, taki jak Budda, powinien ruszyć na ciebie za to, że go wykorzystujesz dla swoich zasięgów. Czytasz fragmenty wiadomości, mieszając fakty.
Nic nie warte są te materiały, bo wszystko ci udowodnię na rozprawie, zostaną z ciebie tylko oprawki po okularach. Następnie odniósł się do tematu przełożenia loterii, który został poruszony w materiale Konopskiego.
Jose wysprzęglił się, że on nie jest od decyzji, bo to organizuje firma, która go zatrudniła do promocji. I tak w ogóle to on naprawdę bardzo, ale to bardzo odradzał przesuwania terminu tej loterii. No ale postawili go przed faktem dokonanym, więc no, co on mógł zrobić?
Ja komunikowałem do firmy, która nas obsługuje, ale nad sobą mam organizatora i izbę. Wynikiem tego wszystkiego było to, że w wielkim stresie montowaliśmy, nagrywaliśmy to w dniu losowania, a ja załamany mówię, no przecież to będzie z tego afera. No ale oczywiście firma, która mnie obsługuje, mówi: panie Mariuszu, proszę się nie martwić, to jest powszechna praktyka, tylko być może medialnie o tym się nie słyszy.
Natomiast w innym oświadczeniu napisał wprost, że loteria miała problemy, a on sam apelował do organizatora, by przesunąć loterię, bo spotkało go jakieś zdarzenie losowe, w ogóle to go okradli, no i miał depresję. Więc jak to było, Pruszkowski spełniaczu marzeń, bo generalnie to troszeczkę popierdoliły ci się wersje.
Znów mówisz, że loteria miała problemy. Załóż odpowiednie okulary albo niech ktoś ci czyta, bezczelny manipulancie. Napisałem do ciebie i do Kimpera te same treści, więc jak może mi się coś pomylić? Jesteś nic nie wartym gnojkiem, który manipuluje informacjami, tak żeby było ciekawie dla twojej widowni. Będę cię tak długo ciągał po sądach, że ludzie zrozumieją, jaki jesteś fałszywy. Dodatkowo dorzucił dwa screeny rozmowy z Konopem. Na pierwszym możemy zobaczyć wiadomość. Do tego 5 dni po rozpoczęciu loterii spotkało mnie zdarzenie losowe, które wyeliminowało mnie z życia i nie byłem w stanie wyjść i udawać przed kamerą, ale to chyba temat na inną rozmowę. Oraz dodany do tego komentarz. Konop, ty kłamco, to ja miałem problemy w moich firmach, a nie loteria miała problemy. Będziesz miał sprawę za sprawą za stratę zysków, pomawiaczu. Drugi rzut ekranu pokazuje obszerniejszą wiadomość wysłaną do Mikołaja. Zaraz wyślę plik wewnętrzny, który nigdy nie wszedł w życie, ponieważ odszedłem od sprzedaży informatorów rabatowych. Przykłady są zawarte w wewnętrznej prezentacji dla mojego zespołu. Zrobiłem to w tradycyjny sposób na e-book Twój wymarzony dom. Uprzejmie proszę o sprawiedliwą ocenę, ponieważ ktoś bardzo chce mi zaszkodzić. Wielu ludzi nauczyłem robić duże pieniądze, a dziś wszyscy odeszli, nie mówiąc dziękuję. Zostałem sam i składam wszystko na nowo. Miejsce, do którego zabrała mnie Karolina Pilarczyk, odmieniło moje życie i postanowiłem, że trzeba tym ludziom i zwierzętom pomóc. Oni ze swojego linku polecającego będą mieć wpływy, żeby przyspieszyć budowę tego środka pomocy umierającym zwierzętom. Oraz dodany do tego screenu komentarz, to jest mega ważne, proszę o sprawiedliwą ocenę, Konop z premedytacją pozbawia mnie zaufania publicznego, pomawiając mnie. Jak sprawa dalej się potoczy, zobaczymy. Jose od samego początku zamierza działać prawnie, a wczoraj poinformował, że złożył prywatny akt oskarżenia w stronę Mikołaja w celu ochrony swojego dobrego imienia, który można zobaczyć na jego mediach społecznościowych. Natomiast Konop wygląda również na bardzo zdeterminowanego i patrząc na końcówkę tego fragmentu, możliwe, że to nie ostatnia jego publikacja w tym temacie.
Powiem jeszcze tyle, że odezwało się do mnie całkiem sporo osób. Kontaktowałem się też między innymi z jego byłymi wspólnikami. W uniwersum naszego filantropa dzieją się za kulisami dziwne rzeczy i czuję, że zaraz jakiś olbrzym nadejdzie.
Dwie informacje, jedna mniej zaskakująca, czyli Natan zawalczy w Prime w walce wieczoru, można już było to spekulować, a druga bardziej zaskakująca, podobno jego zarobki mają być zależne od tego, ile sprzeda się pay-per-view. Natomiast moje zasięgi może są zależne od waszej aktywności, więc jeśli materiał wam się podoba, stawcie lajka oraz subskrypcję, żeby na bieżąco, pewnie w kolejnych dniach wyskoczę wam na stronie głównej, bo codziennie o 6 rano macie tutaj takie treści. Ostatnie dni były u Natana dość intensywne pod względem przekazywania wskazówek odbiorcom odnośnie jego kolejnej walki. Całość złożyła się również na gorący okres Federacji Fame, która ma posiadać spore problemy z ogłoszoną kartą walk, więc automatycznie powstawał dylemat, do której z federacji nawiązują publikacje Natana. Tak więc trafił do Prime i jeśli chodzi o jego zarobki, tutaj jest dość ciekawie, ponieważ podobno chce walczyć za pół darmo, ale przy okazji ma zapis, że ilość sprzedanych pay-per-view będzie miała wpływ na jego wypłatę.
Później.
Czyli jak mówisz o promocji, a co prawda znam trochę te zapiski, to faktycznie jest tak, że masz też taką umowę, że im gala się lepiej sprzeda, tym będzie dla ciebie też lepiej.
No tak, ale w sensie jakby ja nie patrzę na to, dla mnie to też są jakby grosze. Ja tu powiedziałem,
Natan wielokrotnie nawiązywał, że idzie ratować tą galę, a w jego wypowiedziach można było czuć pewność siebie w temacie zdradzania jeszcze nieujawnionych szczegółów lub właśnie zapisów umowy, takiej jak kwestia sprzedaży pay-per-view, a jego wypłaty. Z kim zawalczy? Dał wskazówki, po których można łatwo obstawić, że chodzi o słynnego Daniela z Torunia lub jego brata z Uniwersum Urzędniczej. Kamil Łaszczyk miał publicznie mówić, i tutaj cytuję, że chciałby dać w mordę po walce Mateuszowi Borkowi. Wczoraj na kanale należącym do Marcina Najmana o nazwie Oryginalny Zero pojawił się wywiad z Mateuszem Borkiem. Jednym z najciekawszych fragmentów jest wypowiedź dziennikarza oraz promotora bokserskiego odnośnie swojego ostatniego nieporozumienia z Kamilem Łaszczykiem. Najbliższy przeciwnik Amadeusza Ferrariego przegrał ostatnią swoją walkę bokserską, natomiast w wywiadach utrzymywał, że przeciwnik nie mógł być, mówiąc kolokwialnie, czysty i że jego promotor nie spełnił prośby odnośnie dodatkowego badania. Mateusz Borek po raz kolejny poinformował oraz wytłumaczył, że wszystko przebiegło zgodnie z normami oraz nie mógł później spełnić dodatkowej prośby Kamila. Jak się jednak teraz okazuje, Kamil publicznie miał mówić, że chciał Mateuszowi dać w mordę.
I zaczął mieć pretensje do całego świata i zaczyna gdzieś tam mnie wywoływać publicznie, że chciał mi dać w mordę albo że...
O tak?
No dzisiaj tak powiedział, że dobrze, że nie przyjechał po walce, bo dałby mi w mordę i że w sumie to ja nie zadbałem o to, żeby były dodatkowe testy. Jakie dodatkowe testy? Po pierwsze to tak, nie ma czegoś takiego dodatkowe testy. Po drugie, ja mogłem być kopromotorem gali, a ty jesteś moim amerykańskim promotorem, ale ja dla tej komisji ze stanu Nowy Jork, ja jestem nikim, bo ich bezpośrednim partnerem jesteś ty, jako człowiek, który ma licencję w Nowym Jorku.
Taka walka na Fame pewnie by się sprzedała i to bardzo mocno. A tak oczywiście mówiąc poważnie, widzimy się jutro o 6 rano, jak codziennie tutaj na kanale. Miłego dnia, siema.